Że tutaj już ten XIX wiek już bardzo boleśnie pokazuje, że jakby przez ostatnie 100 lat ludzie zatracali w ogóle takie poczucie i przekonanie i pewność, po co małżeństwo jest. No bo już nie żeby dziedziczyć, nie żeby poszerzać ten swój czy projekt polityczny, czy gospodarkę, czy robić razem biznes. Więc to jest dla mnie XIX wiek to jest taka wielka przemiana na poziomie właściwie filozoficznym, że ponieważ troszeczkę tracimy formę też, ponieważ troszeczkę tracimy formę, tylko właśnie to małżeństwo wiktoriańskie jest troszeczkę taką wydmuszką, czyli tą formę jeszcze trzymamy, więc pozornie my cały czas jeszcze jesteśmy.
Nawet ontologicznym. No tak, ten rozjazd między oczekiwaniami a możliwościami.
Tak, ale cały czas gdzieś te aspiracje takie są, natomiast cała reszta nie nadąża, tak? Więc tu jest jakby to napięcie dla mnie, nie? Że ono jest jakby coraz większe.
Ale myślę, że też warto podkreślić, że to napięcie też jest utrzymywane, no bo pojawia mi się pytanie, no to po co w ogóle zawierali te związki małżeńskie, skoro to się tak rozjeżdżało, nie? I myślę, że to, co Kuntz w tym cytacie też podkreśla, nie było alternatywy.
Mhm.